Dzień dobry, witamy Państwa w programie Okiem Związkowca. W dzisiejszym odcinku naszym gościem jest pan Dawid Mika, wiceprzewodniczący Związku Zawodowego Ratowników Górniczych w Polsce.
Dzień dobry, witam Państwa.
Panie Dawidzie, czy działania antykryzysowe rządu mają wpływ na funkcjonowanie branży górniczej?
Na branżę górniczą wiele czynników ma wpływ i także przyczyniła się ta pandemia do tego, gdyż wiele firm zawiesiło swoją działalność, przez co nie zużywają energii. Jak nie zużywają energii, to jednocześnie elektrownie nie sprzedają tej energii. Jak im nie sprzedają, nie muszą produkować, a jak nie produkują, to nie potrzebują naszego węgla.
Czy w jakiś sposób odbiły się na Was skutki pandemii?
Tak, oczywiście odbiły się na nas skutki pandemii. Zostało podpisane porozumienie w Tauron Wydobycie o zmniejszeniu czasu pracy o dwadzieścia procent w taki sposób, że jeden dzień w tygodniu jesteśmy na bezpłatnych urlopach. Zdecydowaliśmy, że to będą środy, gdyż nie robi za dużych przerw przestojów w wydobyciu. I te skutki dotknęły, te obniżki dwudziestoprocentowe, dotknęły wszystkich od prezesów aż do pracowników fizycznych. Przez trzy miesiące wszyscy zdeklarowaliśmy się solidarnie, że będziemy po prostu o dwadzieścia procent mniej zarabiać.
Czy pracodawca w odpowiedni sposób zabezpiecza swoich pracowników przed zakażeniem?
Na chwilę obecną profilaktykę, którą stosujemy, sprawdza się. Mamy bodajże przez ten cały okres pandemii tylko jeden udokumentowany przypadek zachorowania na koronawirusa. Wszyscy pracownicy mają maseczki. Na zakładach górniczych w wielu miejscach są dostępne środki odkażające, dezynfekujące i cały czas jest to pod kontrolą.
A teraz, oddalając się od przykrych spraw, związki zawodowe należące do Ogólnopolskiego Porozumienia Związków Zawodowych Zakładu Górniczego Sobieski w Jaworznie, który należy do grupy Tauron Wydobycie S A, zarekomendowały, że oprócz używania swoich znaków będą posługiwały się również logiem O P Z Z, jako elementem, który ich łączy i spaja. Jak to się zaczęło i co skłoniło Was do poczynania tego kroku?
To znaczy, takim początkiem tej całej takiej wspólnej akcji to była Przewidywana manifestacja w Katowicach. Mieliśmy wtedy wszyscy pracownicy z Tauron Wydobycie być na tej manifestacji i po prostu, żebyśmy nie rozdzielali tutaj, bo do Ogólnopolskiego Porozumienia Związków Zawodowych należy wiele związków w branży górniczej i żebyśmy tego nie rozdzielali po prostu na poszczególne związki, że ktoś będzie w swoich kamizelkach, więc wpadliśmy na pomysł solidarnie, że po prostu wszyscy będziemy po prostu, co będą na tej manifestacji, żebyśmy byli w kamizelkach O P Z Z-u, żeby to było bardziej widoczne. Żeby się poszczególne te związki nie rozmywały, tylko solidarnie bylibyśmy jako jeden, jeden po prostu większy związek. I zaczęło się tu od tego, że skontaktowałem się tutaj z wiceprzewodniczącą, z panią Barbarą Popielarz. Ona udostępniła mi kamizelki O P Z Z-owskie. Niestety, stety lub niestety, nie, nie były potrzebne do użytku, bo manifestacja została odwołana. Ale idąc za ciosem, to po prostu tutaj przewodniczący Zakładu Górniczego Sobieski, należący do O P Z Z-u, doszliśmy do wniosku, że po prostu, żeby było to bardziej widoczne, że należymy do O P Z Z-u, oprócz naszych log na drzwiach związkowych będą jeszcze loga O P Z Z-u. To bardzo ładnie się ułożyło, bo akurat wszystkie związki O P Z Z-owskie praktycznie mają drzwi obok siebie, więc prawie jedna długość korytarza jest ładnie zapełniona logiem O P Z Z-u.
Czy myślisz, że coś Wam daje posługiwanie się logiem naszej Konfederacji?
Tak, oczywiście, daje nam bardzo dużo. Jednoczy te wszystkie związki. Jednocześnie ludzie tak samo inaczej postrzegają O P Z Z, bo tak to zawsze ludzie kojarzyli tylko związek, do którego należą. Nigdy nie zdawali sobie sprawy z tego, że ten związek należy jeszcze do Ogólnopolskiego Porozumienia Związków Zawodowych. Tak to jest im łatwiej to dostrzec, tym bardziej, że przy zmianie ustawy o związkach zawodowych wszystkie pisma i porozumienia są podpisywane jako trzech federacji O P Z Z-u, Solidarności i Forum, więc jak jest tam logo O P Z Z-u, to czasem ludzie sobie nie zdawali sprawy, że te jedno logo reprezentuje także ich związek.
Serdecznie dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo.
Rozmawialiśmy dziś z panem Dawidem Mika, wiceprzewodniczącym Związku Zawodowego Ratowników Górniczych w Polsce. Zapraszam serdecznie do odwiedzania naszej strony internetowej w w w kropka o p z z kropka org kropka p l oraz fanpage'ów na Facebooku i Twitterze, których adresy widnieją po prawej stronie ekranu. Dziękuję.